Hej, witam Was w filmie o moim setupie w roku 2021. Zapraszam. Zacznijmy sobie może od tej części, czyli mojego miejsca pracy, gdzie uczę się, nie wiem, montuję filmy, przeglądam internet. Wiecie, takie typowe czynności. Więc przechodząc, znajdują się tutaj AirPodsy, MacBook, głośnik JBL Flip 5 oraz ładowarka Xiaomi. I nie można zapomnieć również o zegarku Xiaomi, Boże, <laughs> Sony. Jeszcze choineczka po świętach została. Oczywiście film nie ma na celu chwalenia się, czy wiecie, o co chodzi. Po prostu pokazuję, z czego korzystam i co mogę polecić, tak? Więc głównym urządzeniem tutaj jest MacBook Air 13 cali z 2020 roku. Niestety z procesorem Intel Core i5 dziesiątej generacji, chociaż nie narzekam na niego, ale no 2 tygodnie po tym, jak go kupiłem, wyszedł procesor M1 od Apple, tak? No i ten laptop, już pokażę. Ten laptop spełnia moje wszystkie wymagania. Na baterii działa przez jakieś 10 godzin, chyba że go bardziej obciążę, to szybciej to schodzi. Głównie siedzę na nim w nocy, jak nikt mi nie przeszkadza. Grać na nim się nie da, chociaż na przykład jak mogę pokazać, Minecraft się odpali i będzie działał w tych 50 FPS-ach, można grać, ale wtedy będziemy mieli doświadczenie z tornadem płynącego z tylnej krawędzi laptopa, co nie jest przyjemne, bo wtedy również można smażyć na nim jajka. Nie żartuję.
No a poza tym jest fajny. Głośniki są super. Już pokazuję. Świetny internet. Koniec tego dobrego. W tle leci muzyka z Minecrafta, wycisz się, bo dostanę prawa autorskie. Możemy się poczuć, jakbyśmy byli na najlepszym koncercie w naszym życiu, w najlepszej orkiestrze, tak dalej. Nie. Po prostu są to dobre głośniki laptopowe. Pewnie znajdziemy takie też w innych laptopach, ale to, że jest taki cienki, to jest no prawie że niesamowite. Pierwsze godziny z tym laptopem były dla mnie takie wow. No ale teraz po prostu z nich nie korzystam, bo korzystam z kolejnej rzeczy, którą pokażę, czyli ze słuchawek AirPods Pro. Jest to wersja AirPodsów z 2019 roku, z tego co mi się wydaje. Posiadają aktywną redukcję szumów i są fajne, ale czy dałbym za nie 1249 zł albo 900, zależy jak. No, 1250 nie, bo szkoda mi było wydać takich pieniędzy, ale te 900 już może. Ja dopłaciłem 450 zł na stronie Apple, jak kupowałem MacBooka i wtedy one właśnie były za 450 i bardzo się opłacało. Dlatego sobie je wziąłem i jestem z nich zadowolony. Jak jadę autobusem i słychać ten taki szum, nie? To wyciszają go, ale nie jest odcięty całkowicie.
Jest po prostu ciszej i nie słychać tego praktycznie, jak mamy włączoną muzykę. Więc ja jak najbardziej polecam. Ale nie za 1250 zł, tak jak powiedziałem. Kolejna sprawa, ładowarka indukcyjna Xiaomi. Z tego, co mi się wydaje, ma 10 watów. No i ładuję sobie tej słuchawki najczęściej, bo telefon ładuję poprzez ładowarkę od MacBooka jakieś pół godziny, jak nie krócej. Znaczy nie, no bez przesady, pół godziny to jest taki czas, który zazwyczaj osiągam. Okej, to weźmy JBL Flip 5. Jest to fajne urządzonko, fajny głośnik bezprzewodowy. Ja go kupiłem za 369 zł. Przestawię sobie statyw, żebyście mieli jakiś lepszy widok. Chwilowa przestawka. I był on jeszcze na promocji. Normalnie w Media Expert czy coś, ale tam są wyższe ceny, tam nie kupujcie. 419. Ok. Ostatnio na Czarny Piątek był za 190 w paru sztukach. I jestem z niego zadowolony. I nawet zastanawiam się, czy nie kupić go sobie drugiego, żeby móc je połączyć funkcją Party Boost i mieć stereo. To by była fajna sprawa, ale na razie zbieram sobie na słuchawki, które mnie oczarowały i ANC działa tam wyśmienicie. I są to Sony WH-1000XM3. Te słuchawki są świetne. Spełniają moje wymagania, jeśli chodzi o słuchawki bezprzewodowe. I zbieram sobie pieniądze, żeby tak do urodzin sobie je kupić. Oczywiście unboxing tradycyjnie będzie na moim kanale. Tak. Kolejne słuchawki, jakie posiadam, są to Sony XB950B1. Tak? Tak. Również są to słuchawki bardzo fajne, aczkolwiek no, wyglądają śmiesznie na głowie. Są takie wielkie. A WH-1000XM3 są takie zgrabne, nie? No i na tych słuchawkach najczęściej słucham sobie muzyki, jak idę spać, bo <laughs> jak zasypiam w AirPodsach, to po prostu one mi się podczas snu wylatują przez to, jak głową ruszam. I dlatego śpię w tych. Też są wygodne. I mają dobry bas, nawet nie wiem, czy nie za dobry. Ja sobie w aplikacji go czasami zmniejszam.
No są fajne. Znaczy najlepsze, no są ok. Używam ich do MacBooka, do konsoli, do telefonu. A jeśli już o konsoli mowa, następną rzeczą w moim setupie jest Nintendo Switch, PlayStation 4 oraz konsola, którą niedawno mogliście widzieć na filmie, PlayStation 2 w wersji srebrnej. Na tym PlayStation rzadko gram, bo nie mam czasu. Po prostu nie mam czasu. Staram się robić dla was filmy jak najczęściej, chociaż i tak mi to nie wychodzi. Przepraszam. No ale no. Na Nintendo Switch gram w Animal Crossing, czyli taką dosyć popularną grę, bo powinniście ją znać. Animal Crossing. Fajna jest. Bardzo kojarzy mi się z wakacjami. Rozluźnia, co mi się przydaje. Później kolejna gra, w którą gram, jest w sumie cyfrowo. Jest to Burnout Paradise. Gra z dzieciństwa. Kolejna gra to jest must have dla posiadaczy Nintendo Switch, Zelda. I zdecydowanie warto kupić Nintendo Switcha dla tej gry. Jeszcze jej nie przeszedłem, ale jest bardzo wciągająca i droga, jak wszystkie gry na Switcha. Praktycznie. Na tym PlayStation gram w Glitchpunka 2077, możecie widzieć tutaj plakat. Glitchpunk, bo jeśli chodzi o Cyberpunka, to gra jest fajna, fajny pomysł na świat, ale bardzo dużo glitchy jest. Wywalać już z gry nie wyrzuca, ale są spadki do 10 FPS-ów, czasem nawet zera, tak na oko. No czekam, aż to poprawią, dopiero wtedy będę kontynuował. Na razie mam już 45% fabuły, mam najszybszy samochód w tej grze, mam różne bronie odblokowane, wszczepy i tak dalej, ale czekam, aż naprawią. Łatka podobno ma być w styczniu, więc teraz w sumie. Więc jak naprawią tą grę, to dopiero wtedy zacznę z nią znowu grać. Tak, na PlayStation 4 ogrywam Wiedźmina. Polecam każdemu. Chociaż może nie lubicie takiego świata, ale bardzo fajny jest serial. Dla innych jest taki beznadziejny, ale od tego serialu zaczęła się moja przygoda z Wiedźminem.
I naprawdę bardzo fajne. Co jeszcze mogę wam tutaj pokazać? Monitor. Mogę tutaj włączyć konsolę na chwilę. Monitor jest to LG, kolejna głupia nazwa, 24 MP88, czyli 24 cale, ma głośniki stereo. Jest to niby monitor dla grafików. Czy ja wiem? Nie wiem. Ale jest no całkiem fajny. 60 Hz, szkoda, że nie 144. Ale nie kosztowało też jakoś dużo. 800 zł, z tego co pamiętam. To było parę lat temu. Z 3-4, tak jak mi się wydaje. Nie będę pokazywał gameplayu z niczego na następnym filmie. Więcej co wam mogę tutaj pokazać. Jest nią nie mój syf, tylko głośnik Google Home Mini. I to działa tak. Hey Google, what time is it?
It's 1:54 p.m.
Pytam się go o takie bzdury, na przykład, żeby też ustawił alarm, żeby mnie obudzić rano. Niestety wstaję o godzinie 12. Dzisiaj chyba o 10 wstałem i mam zamiar nagrywać przez cały czas, który mi został dzisiaj, filmy, żeby wrzucać co jakiś czas na kanał. Więc staram się jak najbardziej. Kolejną rzeczą w moim setupie jest kotek. Jest mój kotek. Nazywa się Mephisto. Nie? Nie będę go tutaj męczył. Jesteśmy dalej. Dziękuję za oglądanie filmu. No mam nadzieję, że taka forma się wam podoba, takiego luźnego gadania. Jak chcecie więcej, to piszcie, ale teraz będę nagrywał jeszcze, a w sumie wam nie będę zdradzał. Mogę tylko powiedzieć, że recenzję tych przedmiotów, co tam są. Moje wrażenia na ich temat. Teraz było tak na szybko, wiecie, o co chodzi, żeby tylko pokazać. O właśnie. Jeszcze jest drukarka. HP Smart Tank 515. Można z niej pozwolić domownikom na drukowanie, skanowanie dokumentów z każdych urządzeń po Wi-Fi. Router jest taką jakby bramką i z tego można drukować z telefonu, z komputera, z laptopa, z tableta, z wszystkiego, co chcecie, co chcecie, nie? Więc tak. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Proszę o subskrypcję mojego kanału. Bardzo staram się dobić 1000 subskrybentów. Oraz proszę o łapki w górę. Pa.